Sza-la-la-la-la, szalala, morze śpiewa. Sza-la-la-la-la, szalala, ptak na niebie. Sza-la-la-la-la, sza-la-la-la-la, dziś dla ciebie. Posłuchaj, sza-la-la-la-la, szalala, nucą drzewa. Sza-la-la-la-la, szalala, morze śpiewa. Sza-la-la-la-la, szalala, ptak na niebie. Sza-la-la-la-la, sza-la-la-la-la, dziś dla ciebie. Sza-la-la-la-la, dziś dla ciebie.
Z cyklu kulinarne wojaże dziś butter, masło z Polski i pomdo, swojskie pomidory, dwa trzydzieści osiem kilo na wakacje w Wenecji. Koło Żnina. Kupuj taniej w Tesco.
よし、行くぞ。よし、うん、いいいい、ダメだダメだ、早くしろ。何を早くしろ。先生、何や、違う、これこれだ、行くぞ。えい、えい、なんでこれ一体、えー、も
Nie pozwól odwrócić swojej uwagi. Wyprzedaż rocznika dwa tysiące dziewiątego w salonach Skody już się rozpoczęła. O szczegóły zapytaj sprzedawcę. Skoda. Przemyślane rozwiązania.
Wrócisz tam i zrobisz najwspanialszą promocję na świecie.
Niech każdy na rok dostanie cyfrę plus połowę taniej filmy oraz H D i dekoder bezpłatnie, a w prezencie na dni sto Kanal Plus i H B O.
Prezesie! Prezesie! Otworzył oczy.
Żyję.
No i mamy najlepszą promocję na świecie, to jasne jak słoń.
Cyfra Plus. Technologia plus emocje.
W nowej telewizji cyfrowej U P C możesz zatrzymywać i przewijać programy na żywo. Zamawiając telewizję cyfrową, internet i telefon na każdej usłudze oszczędzisz dwadzieścia procent na zawsze. Zadzwoń zero osiemset jeden dziewięć cztery dziewięć pięć dziewięć sześć.
Tomek mnie zdradza.
No co ty? Niemożliwe.
Znalazłam to.
Agata Meble, w czym mogę pomóc?
Meble?
Meble? Właściwie nie tylko meble. Dodatki, dekoracje i wiele inspirujących pomysłów na aranżację wnętrz.
No to jesteśmy w domu.
Agata Meble. I jesteś w domu.
No gdzie ty jesteś?
Przed tobą!
Co to jest?
Otóż ja zrobił big shopping w Carrefour i wziął udział w promocji Normalnie Ameryka. Kupił dużo jeans, hot dogs, chipsy i cały bagażnik pełen amerykańskie produkty. Wieczorem zatańczymy rock and roll.
A skąd masz to różowe coś?
Auto? Pożyczył od kolegi.
Carrefour zaprasza na promocję Normalnie Ameryka. Carrefour. Ułatwiamy życie.
Where's my samurai? I've been searching for a man all across Japan, just to find, to find my samurai. Someone who is strong, but still a little shy. Yes, I need, I need my samurai. I, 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 I'm your little butterfly. Green, black and blue, like the colors in the sky. I, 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 I'm your little butterfly. Green, black and blue, like the colors in the sky. I've been searching in the woods.
Takie rzeczy, że nikt nie zaprzeczy, po co tu się głowić? Z daleka słychać szum. Dla wielkich oraz osłów, by się rzucić z mostu, no i łowić. Już każdy powiedział to, co wiedział, trzy razy wysłuchał dobrze mnie. Wszyscy zgadzają się ze sobą, a będzie nadal tak, jak jest. I co ja robię tu? Mieć te przestrzenie na jedno skinienie wiele wynagrodzi.